Witam Państwa w Szkole Kreatywnej Fotografii w Krakowie. Przedstawię Państwu króciutki film zrobiony na potrzeby koronawirusa. Film instrukcja, jak robić gumę chromianową. Aby zrobić odbitkę, trzeba najpierw kupić papier. Jaki papier? Papier, jak mówią Anglicy, watercolor, czyli akwarelowy. Jakiej wielkości? Takiej, żeby wszedł nam pod paspartu, żeby był większy od okna w paspartu. Tutaj mamy typowe paspartu i ten papier jest większy. Kładziemy sobie papier i przystępujemy do sporządzania mieszaniny tak zwanej farby, którą powleczemy naszą odbitkę, przyszłą odbitkę. Dajemy 3 ml roztworu gumy chromianowej w proporcji 30 do 45 gramów gumy plus 100 ml wody. A to jest roztwór nasycony dwuchromianu potasu. Nasycony to znaczy, że już nic więcej się nie może w tym roztworze rozpuścić. Do tego dodajemy trochę pigmentu. I teraz jest pytanie, co to jest trochę. Trzeba dodawać stopniowo, żeby nie przedobrzyć, żeby tego pigmentu nie było za dużo. I mieszamy starannie. Staranne mieszanie jest istotne, żeby się nie porobiły grudki, nie pozostawały grudki, które mogą nam zepsuć obraz. Po starannym wymieszaniu, może już wystarczy, nigdy nie wiadomo, jak to długo trzeba mieszać, bierzemy pędzelek i sprawdzamy, czy to jest za ciemne, czy to jest za jasne. W miarę dobre. Jakby było za jasne, trzeba byłoby dodać. Im za dużo pigmentu niedobrze, bo światło przy naświetlaniu się nie przebije. Bierzemy wałek, wlewamy naszą mieszaninę do takiej kiuwetki, rozprowadzamy po wałku i smarujemy.
Wykonujemy długie ruchy, nie zygamy, tak, nie trzeba tak robić, tak, tak, tak. I delikatnie, długie ruchy, trzeba to robić dosyć szybko, żeby nam farba nie zastygła, bo ona szybko dosyć schnie. Tu już powiem o schnięciu. <clears throat> Później farba musi przeschnąć. Ile musi przeschnąć? Przynajmniej 20 minut. Jak jest wilgotne pomieszczenie, to 20 minut nawet nie wystarczy. Jak jest suche pomieszczenie, to po 15 minutach też wystarczy. Proszę nie używać suszarki. Gdzie suszymy? W pomieszczeniu niezbyt jasnym, ciemnia wcale nie jest konieczna. Proszę Państwa, idziemy suszyć. W przerwie suszenia powiem Państwu, jaka jest kolejność czynności wykonywanych przy robieniu odbitki gumowej. Po pierwsze, smarujemy farbą. Po drugie, suszymy. Po trzecie, nakładamy negatyw i eksponujemy światłem. Po czwarte, wywołujemy w wodzie czystej. Po piąte, suszymy. Jak mamy już te 5 rzeczy, to wszystko powtarzamy od nowa. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Warstwa gumy razem z dwuchromianem już nam się przesuszyła. Nakładamy na naszą przyszłą odbitkę negatyw równiutko. W przypadku architektury musimy uważać, żeby nie pomylić stron negatywu. A właściwie którą stroną którą częścią ten negatyw nakładamy, nie jest istotne, tylko żeby zachować to, co mówi nam architektura. I przyklejamy taśmą przeźroczystą, taśmą Tixo w lewym dolnym rogu i w prawym górnym rogu. Dlaczego tak? No, tak sobie wypraktykowałem. Jeszcze bierzemy szpileczkę i wkładamy ją w róg negatywu, żeby zaznaczyć, jak później będziemy sytuować, nasz negatyw względem odbitki. Dobrze. Całość tak zmontowaną wkładamy pod szybę albo pod pleksi i przyczepiamy za pomocą takich szczypczyków.
To już wszystko jest zrobione i teraz niesiemy to do naświetlania. Jak już mamy zmontowany negatyw z przyszłą odbitką i włożony pod szybę, całość dajemy do ekspozycji przez światło ultrafioletowe. Na ile? Na 2, 2,5 lub 3 minuty. Można też posłużyć się światłem dziennym. Wszystko zależy od tego, czy negatyw jest ciemny, czy jasny. Trzeba zdjąć negatyw, a później zanurzyć naszą gumę w wodzie, a więc przystąpić do wywoływania. Można to zrobić w kiuwecie, można zrobić również w domu, w wannie. Minęło kolejne 15 minut, a więc już 45 minut wywoływania. Zobaczmy, czy proces może być zakończony. Mógłby być, gdyby nie to, że w cieniach widzimy jeszcze mało szczegółów. Dodamy więc jeszcze 5 minut i wywoływanie będzie zakończone.